Dzień dobry, witam Was w nagraniu, w którym chcę odpowiedzieć na pytanie z grupy o to, jak rozmawiać z nastolatkiem, żeby wywiązywał się z jakichś tam obowiązków swoich domowych, bo prośbą, groźbą i innymi metodami nie działa. I myślę, że gdyby ktoś umiał tak dać taką odpowiedź na pytanie, jak to zrobić, to byłby bardzo bogatym człowiekiem, ponieważ życie z nastolatkiem jest dużym wyzwaniem. Ja jeszcze nastolatków nie mam, ale pracuję z rodzicami, rozmawiam z rodzicami nastolatków i mam poczucie, że to są często też zagubieni ludzie, potrzebujący wsparcia, potrzebujący rozmowy, potrzebujący gdzieś poczuć, że dobrze robią, bo wchodzenie w ten okres nastoletni to są pewne takie kryzysy rozwojowe. Jeden występuje w wieku około 11 lat, drugi 14, 15. I z kryzysami rozwojowymi jest tak, że dzieją się dwie rzeczy. I to niezależnie od tego, czy to są kryzysy w pierwszym roku życia, czyli tak zwane skoki rozwojowe, czy później w kolejnych kryzysach, dzieją się dwie rzeczy. Jak dziecko ma kryzys rozwojowy, to znaczy przejawia się to wzmożeniem różnego rodzaju niegrzecznych zachowań, szczególnie związane jest to z takim nieradzeniem sobie z emocjami, dlatego że jakby mózg dziecka odkrywa pewne nowe obszary, że tak powiem, rozwija się i przed dzieckiem pojawiają się nowe obszary, to w rodzicach pojawiają się dwie wątpliwości. Pierwsza wątpliwość to jest taka, czy ja jestem dobrym rodzicem i stosuję dobre metody wychowawcze, czyli po prostu w momentach kryzysów rozwojowych swoich dzieci rodzice wątpią w siebie jako rodziców, a drugie wątpią też w dzieci, co z niego wyrośnie, on się tak zachowuje, co się z nim dzieje, nie poznaje mojego dziecka. No i szczególnie jak mamy do czynienia z nastolatkami, no to jest szczególnie widoczne, no bo to już jest przecież duży też fizycznie, wygadany młody człowiek, który się stawia i rodzic ma wątpliwości na swój temat i na temat swojego dziecka. Więc myślę, że to jest ważne przedstawienie takiego backgroundu, że takiego tła, w jakim to się odbywa, że to jest po prostu bardzo trudny okres dla rodziców i mało tego mają wsparcia, nawet mało literatury i mało takiego pocieszenia, że to po prostu tak jest i mało wskazówek, co mają z tym robić. I to, co się często dzieje, że jak dziecko zaczyna nam tak się stawiać, buntować, bo to jest jakby cechą charakterystyczną tych okresów rozwojowych, to rodzic w tej obawie, czy dobrze do tej pory to dziecko wychowywał i w obawie, kto z niego wyrośnie, zaczyna jakby bardziej oddziaływać wychowawczo niż do tej pory. Bo jakby ostatnia szansa, że jak mi to teraz nie wyszło, bo to moje dziecko się tak zachowuje, to ja muszę szybciutko go naprowadzić na dobrą drogę, spionizować, no bo jestem rodzicem. Tyle, że w tym wieku dziecka to już jest koniec wychowania, jak pisze Jesper Juul, to już jest koniec wychowania, w tym wieku zbieramy plony, ale to, że ono w wieku tam 12, 13, 15 lat nam pyskuje, to nie oznacza, że te plony są złe, że źle to dziecko wychowaliśmy, tylko taka jest charakterystyka.
To tak jak ja wchodzimy w szkole na lekcję do 8 klasy i po prostu 8 klasa, czyli te 14 lat, 15, to jest przewracanie oczami. Po co nam to pani mówi? My to już wszystko wiemy, to nie jest nam do niczego potrzebne. To tak jak dorosłe osoby mówią, czemu nas nikt na lekcjach w szkole nie uczył o emocjach? A ja wchodzę do szkoły, mówię, słuchajcie, chcę porozmawiać z wami o emocjach, bo to jest takie potrzebne w życiu. Ale po co? To w ogóle nie jest nam potrzebne. Czyli to jest już naprawdę trudny wiek, który już widać w szkole, właśnie w tej postawie takiego właśnie ignoranctwa, wyluzowania, podważania autorytetów. Zresztą sama pamiętam, że też tak wtedy miałam. Więc tak to jest, nie? Czyli no, trudno asertywnie sobie z tym młodym człowiekiem porozmawiać. Jakby moim zdaniem technika sama z siebie nie zadziała. Potrzebne jest zrozumienie tego młodego człowieka i tego, co się z nim dzieje. Powiedziałabym też, że potrzebne są takie jakby systemowe oddziaływania w sensie potraktowania młodego człowieka poważnie. Siadamy, rozmawiamy. Możliwe, że takie spotkania rodzinne staną się pewnym rytuałem. Kiedy spotykamy się, to jest rodzina nasza, my jesteśmy wszyscy jej członkami, dzielimy wspólnie obowiązki, gdzie rodzice mówią, jak im jest, czego oczekują, dowartościowują też tego młodego człowieka. Jeśli ma ten młody człowiek rodzeństwo, to tak samo to odnosi się do rodzeństwa i po prostu wciągają młodego człowieka w to, co się dzieje w domu, żeby on czuł się też ważną postacią, bo on sam dla siebie się czuje ważną postacią, się taki dorosły czuje, więc wciągnąć go w to. Trochę to taki pomysł mi przychodzi, jak Kamila Rowińska o tym pisze, że w jej domu po prostu stworzyli ze swoim mężem listy obowiązków, wszystkich, jakie są do zrobienia w domu, a następnie się nimi podzielili na zasadzie, no kto co może, tak? Czyli 4-letni chłopczyk coś tam może, 14-letni też może, żeby po prostu na początek każdy sobie nawet wybrał coś, czym się będzie zajmował, co mu najbardziej z całej tej listy pasuje, a potem można się regularnie spotykać i to weryfikować, czy mi to wychodzi, czy mi to nie wychodzi, czy potrzebuję pomocy, czy potrzebuję zamiany. Oczywiście w tym wszystkim jest potrzebny ten asertywny komunikat, komunikat ja. I co mi to robi, jak widzę, że młody człowiek się nie wywiązał? Jakie to wzbudza we mnie emocje, jakie myśli, jakie ja mam oczekiwania i jakie mogą być konsekwencje. Zarówno pozytywne, czyli co będzie dobrego z tego, że wywiązujemy się z tych swoich obowiązków, lub co może się stać, kiedy się nie będziemy wywiązywać. Ale myślę, że nie na zasadzie teraz ja tutaj muszę ci tu, wiesz, pokazać, kto rządzi bo będzie się ten młody człowiek buntował, tylko ja tak mówię intuicyjnie, bo jeszcze nie mam nastolatków w domu, choć <laughs> czasem moje dzieci się zachowują już jak nastolatkowie, mają dużą potrzebę buntu i niezależności, ale takie Zresztą młody człowiek, nawet i dziecko, bardzo potrzebuje czuć się ważną częścią rodziny, czyli że naprawdę wołany jest do jakiejś pracy, do jakiejś pomocy, że może zrobić coś wartościowego. I dobrze dziecko od małego do tego włączać, no bo tak jak mówi Jesper Juul, jak dziecko ma 13-14 lat, to to już jest koniec wychowania, czyli no troszeczkę nad co sobie zapracowaliśmy, to mamy. Ale jest jeszcze bardzo jedna ważna rzecz, uważam, że generalnie człowiek się też zmienia i dorosły też się zmienia i coś, co na początku sobie mógł przegapić, przeoczyć z powodu różnych spraw, które zaprzątały mu głowę, to może jednak w swoim rozwoju dojść do czegoś takiego, do takiego postanowienia, że koniec, że już dłużej nie chce tak, jak było, że chce coś zmienić, że musi się coś zmienić wokół niego, właśnie na nowo chce wyznaczyć swoje granice i po prostu może nie traktować dzieci w swoim domu jako dzieci, tylko jesteśmy czteroosobową, trzyosobową czy pięcioosobową rodziną. Wszyscy jesteśmy tutaj ważni i wartościowi i po prostu musimy ustanowić wspólnie nowe porządki, bo dalej tak być nie może. Tyle, że zanim rodzic taką rozmowę podejmie, to potrzebuje bardzo się w tym ugruntować. Dlatego zawsze, jeżeli tutaj mnie dłużej śledzicie, to wiecie, że ja o technikach zawsze mówię na koniec, jeśli w ogóle mówię, dlatego że najważniejsze jest to ugruntowanie. To przegadanie sobie z kimś tej sytuacji, to przemyślenie, to poszukanie swoich wartości życiowych, na których się chcę oprzeć, to poszukanie tych potrzeb, które są niezaspokojone, a bardzo potrzebuję zaspokoić, żeby być szczęśliwą czy szczęśliwym. Że jakie ja mam prawa w moim domu jako kobieta, jako matka, jako człowiek. I po prostu w momencie, kiedy sobie to wszystko ugruntuję, kiedy sobie poukładam w głowie, kiedy sobie wyznaczę granice, na co się godzę, na co się nie godzę, czego mam już dość, czego pragnę, co chcę zmienić, czego potrzebuję, to wtedy jestem osobą przygotowaną do rozmowy. I to ugruntowanie będzie widać też na tym poziomie niewerbalnym, bo to jest bardzo ważne. To powinno tak naprawdę z nas tak emanować. To poczucie pewności, że tak, teraz musi nastąpić zmiana, potrzebujemy się wszyscy w tą zmianę zaangażować i będzie nam wszystkim z tym lepiej. Także to, co ja bym odpowiedziała podsumowując, najpierw wydaje mi się, rodzic potrzebuje sobie przepracować w głowie takie pewne tematy związane właśnie z tym, jak jest w naszym domu, jaka jest moja rola, co mi się tu podoba, czego mi się nie podoba, jak ja chcę zmienić, mam prawo to zmienić. Trochę zobaczyć, w jakim momencie jest jego dziecko i czego ono potrzebuje, nawet właśnie poczytać sobie artykuły czy książki na temat tych zmian, jakie zachodzą w nastolatku w tym wieku, żeby się też do tego odnieść i to uwzględnić. I po prostu najpierw takie zmiany, wydaje mi się, takie mówię, systemowe, tak? Czyli zmieniamy ten system rodzinny, ustalamy sobie jakieś nasze wspólne nowe zasady i jakby na bieżąco korygujemy, na bieżąco dbamy o siebie, też pilnujemy siebie, ale w takim pozytywnym znaczeniu, Sprawdzamy, co działa, co nie działa i że zawsze jest taki element do rozmowy. I pamiętając o tym, że no różne zachowania wywołują różne konsekwencje, tak? Jeśli się na coś umawiamy, nie wywiązujemy się, to przecież z tego wynikają pewne konsekwencje. I to zawsze będzie też, jeżeli będziemy z młodym człowiekiem o tym rozmawiać i mu tu różne rzeczy tłumaczyć, to będzie to taka inwestycja w przyszłość. Czyli no, często tak jest, że ten młody człowiek tego teraz nie przyjmie, nie przyjmie, nie przyjmie, bo on jest mądrzejszy, bo koledzy powiedzieli, bo w YouTubie usłyszał, bo cokolwiek i będzie się buntował, ale jeśli to parę razy w swoim życiu usłyszy i jeśli to, co usłyszy, będzie powiedziane jakoś tak z szacunkiem i logicznie, to jemu się to w jakimś momencie w życiu przypomni, kiedy będzie tego potrzebował. Więc myślę, że to jest inwestycja, nawet jeśli teraz nam to nie będzie do końca wychodziło, no bo może być trudno, to inwestujemy tak naprawdę w przyszłość tego człowieka. A sama technika, sama wypowiedź już, wydaje mi się, że jeżeli pewne rzeczy będą ustalone, to później już szybkimi, krótkimi hasłami można to przypomnieć, albo jeśli nie działa takie szybkie, krótkie hasło przypominanie, to jest to temat po prostu zostawiony na kolejne spotkanie rodzinne, kiedy siadamy, bo czasem jest tak, że w nerwach nie ma sensu reagować, bo będzie to odebrane właśnie jako jakaś reakcja w nerwach, o nie wiem, odwet, rodzic się czepia, tylko siadamy sobie na spokojnie w odpowiednim czasie i momencie, dbamy o atmosferę i wtedy poruszamy dla nas też trudne tematy. Nie musimy działać i dopinać swego tu i teraz. No i to są takie rzeczy, które przyszły mi do głowy, bo ewentualnie mówię, sam komunikat to jest taki, który już w poprzednich nagraniach mówiłam, czyli komunikat ty. On ma bardzo różne nazwy. Ostatnio się spotkałam z nazwą FUKO, czyli fakty, uczucia, konsekwencje i oczekiwania. W sensie fakty, mówię o tym, co się wydarzyło, na przykład nie wyrzuciłeś śmieci, uczucia, zdenerwowało mnie to, konsekwencje w sensie jak ja się z tym poczułam, nie? Że poczułam, że tutaj, nie wiem, ignorowana, wykorzystywana i czego oczekuję, że będziesz na bieżąco to sprzątał, nie? Tak, FUKO taka nazwa na ostatnim szkoleniu się pojawiła, ale mówię, komunikat ja, jego te kilka etapów, łącznie z tym etapem zadbania o relację, tak? Jakby, że ta relacja jest ważna i żeby nam było dobrze w tej relacji, to musimy sobie pewne rzeczy też omówić i ustalić. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał też był jakiś inspirujący i dający do myślenia. Jeśli są to rodzice nastolatków, to bardzo proszę, obejrzyj ten materiał, to niech się dzielą, w czym mam rację, a w czym nie mam racji, bo też, tak jak często mówię, mogę nie mieć racji, nie mam dzieci nastolatków, to jest raczej intuicja mi podpowiada, że ja bym szła w stronę takiego działania, ale wszystko przede mną. Także zapraszam po prostu też do dyskutowania i do wymiany. Dziękuję za uwagę, pa pa.